Co się dzieje w Hollywood, kiedy film zarabia miliard dolarów? Oczywiście kręcą kolejną część. A czy ta część przeważnie jest bardzo dobra? Nie. Ale czasami zdarza się, że jest w porządku. Mia Wasikowska po raz drugi wciela się w Alicję i powiem Wam szczerze, dobrze jej to wychodzi. Ciężko, żeby było źle. Obsada jest w ogóle rewelacyjna. Tutaj muszę ściągnąć, bo naprawdę jest dużo, dużo fajnych aktorów. Sacha Baron Cohen, Helena Bonham Carter, Johnny Depp, Alan Rickman podkłada oczywiście głos, Anne Hathaway oraz rzeczona już Mia Wasikowska. Doborowa obsada jak najbardziej. Tym bardziej, że spotykali się już kilkanaście razy ze sobą, bo to stali współpracownicy tak naprawdę Tima Burtona, więc już było... W czym to nie było? Od Edwarda Nożycorękiego przez ostatnio Sweeney Todda i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo.
One pill makes you larger, and one pill makes you small.
Oczywiście jak najbardziej jest kilka lat do przodu, bo już Mia Wasikowska jest starsza, większa. Wiadomo, jak jeszcze było to ubrać, ale jest to zrobione dobrze, fajnie. Oczywiście przechodzi przez lustro, mamy ten cały magiczny świat. Kto widział pierwszą część, widział, o co chodzi. Ktokolwiek czytał książkę, jakąkolwiek bajkę widział, dokładnie wiecie, jak to się je, nie będę Wam mówił. Ale obejrzałem film, patrzę, patrzę, mówię, kurczę, okej, dobra. Wow, godzina 20 już minęła, film się kończy już prawie. Świetnie, naprawdę świetnie, wciąga, naprawdę bardzo dobrze. Jest rewelacyjny humor, to co mnie bardzo ujęło, naprawdę coś pięknego. Zresztą słyszycie, jak mówię cały czas, bach, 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 coś się dzieje i dobrze, bo naprawdę to jest taki właśnie film, że ciężko się od niego oderwać. Widziałem tylko 2D, nie 3D, aczkolwiek patrząc na to, jakie były sceny, jak wpadały napisy chociażby końcowe, to musiało być 3D rewelacyjne, więc jeżeli widzieliście 3D, dajcie znać, czy było warto, czy kilka złociszy wydać więcej na bilet było, a czy po prostu mimo wszystko po raz wtóry chcieli z nas zedrzeć kasę.
Sipska zołza!
Jak na film dla dzieci jest troszeczkę mroczny. Nie to, żeby bardzo spokojnie, to nie jest znowuż jakiś tam nie wiadomo o co chodzi, ale Maja powiedziała, że nie. Po zwiastunie ona nie chce tej bajki oglądać, tego filmu właściwie, bo niespecjalnie ją to interesuje. Okej, w porządku, rozumiem, ona ma dopiero 5 lat, niekoniecznie może ją to interesować, ale wydaje mi się, że od 10 lat wzwyż już dzieciaki jak najbardziej się tym zachwycą. Tym bardziej, że mamy z pierwszej części praktycznie rzecz biorąc wszystkie postacie, bo jest i kot, i są bliźniaki, i pies, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko oczywiście jest. Jest tak samo Humpty Dumpty, świetna zabawa, normalnie. Ci, którzy znają wyliczankę Humpty Dumpty Sat on a Wall, wiedzą dokładnie, o co chodzi. I tak, jest to fajna, fajna rozrywka. Mi się naprawdę bardzo podobało. Ubawiłem się, jakbym naprawdę nie miał prawie 40 na karku, tylko prawie 10 lat na karku i super fajnie, dobrze. Filmowi daję 7 na 10, ale nie wróżę mu takiej kariery jak jedynki.
Ja jestem zupełnie zdrowa.
Zbyt długo cię nie było, Alicjo.
One pill makes you
Jedynka było coś nowego, coś oryginalnego. Może nie do końca oryginalnego, bo to było cały czas w klimacie Tima Burtona. On przyzwyczaił nas do tego, że ma swój klimat już od czasów Batmana, że tak jest, to jest jego kanon i wiadomo, że tak będzie film ubrany, tak będzie pokazany. I ten film to podtrzymuje, mimo że oczywiście już nie reżyseruje tym razem Tim Burton, tylko James Bobin, ale tak, film wciąga. Tutaj mam ściągawkę, 170 baniek kosztował, czyli mniej, bo pierwsza część kosztowała 200 milionów ponad, ale ta jak do tej pory, a w kinach jest od 27 maja, zarobiła dopiero 217 milionów, czyli słabo jak na 3 tygodnie, bo tamten film poszedł do góry mocno i w sumie zarobił ponad miliard. Czy tutaj będzie tak aż dobrze? Nie, nie wydaje mi się. Pewnie pół miliarda może będzie, na koniec pewnie dadzą trzecią część i dziękuję bardzo, żeby taka ładna klamra była trylogia, bo Hollywood oczywiście lubi swoje rzeczy, a poza tym skoro pół miliarda jest, a wydane było mniej, no to zarobiliśmy, no to dawać jeszcze raz, jeszcze raz, dokładnie wiecie o co chodzi.
O jala, zawsze była z ciebie szkaradna i wścibska zołza.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Tak się w sumie tylko zastanawiam, bo to jest kolejny film wydany przez Disneya. Co oni jeszcze kupią, czego jeszcze nie wydadzą. Po prostu aż strach się bać. Z mojej strony to wszystko. 4 pozostałe filmy, obejrzyjcie je i cóż, widzimy się niedługo. Cześć!